Największa impreza wędkarska w Polsce. Dwunaste targi połowy i łowy oraz dziewiąty ogólnopolski festiwal karpiowy. Setki wystawców, tysiące odwiedzających, liczne konkursy, wiele imprez towarzyszących. Zabrze od ósmego do dziesiątego marca. Hala widowiskowo-sportowa Mosir, ulica Matejki sześć.
Znajdujemy się teraz na stoisku Fantazy Baits. Ze mną Adrian Modzelewski i Hubert Pilsiak. Panowie, jakie nowości na dwa tysiące trzynasty?
W dwa tysiące trzynastym przygotowaliśmy dwie nowości, jest to Hardcore Mix oraz flabery, które widać w akwarium. Yy, o hardkorze. Hardcore to jest miks typowo oparty na skorupiakach. Nie ma w nim mączek rybnych, jest granulacji bardzo grubej, ale dopracowaliśmy go tak, że roluje się bez najmniejszych problemów. Kulki można zobaczyć, wyrolowane też są na stoisku. Testowaliśmy go przez dobre dwa lata na różnych wodach. Przyniósł naprawdę dobre wyniki, co Adrian może potwierdzić. Sam go używał.
Przede wszystkim na różnych wodach, tak? Ja stosowałem go przede wszystkim na głębszych, większych wodach. Hubert się skupiał na mniejszych żwirowniach.
Ja łowiłem po żwirowniach.
Naprawdę wszędzie zdało wyniki.
Także jest testowany był na różnych zbiornikach i wyniki przynosił. Jak ktoś weźmie miks, przesieje go, to naprawdę widać. To nie jest, to nie to, że my o tym mówimy. To po prostu miks jest sam w sobie już bardzo gruby, co, co sam widzisz, Marcin.
No, dostaliśmy też wyróżnienie.
A co?
Pucharek też mówi sam za siebie, więc mamy nadzieję, że
Tak, piąte miejsce za najlepszy produkt karpiowy Karp Festiwalu dwa tysiące trzynasty. Właśnie za ten e, mix hardcore.
Przejdziemy może teraz do flaberów, czyli naszych żelików.
A ja jeszcze chciałem się zapytać, co jest w tym miksie, bo jest fajny, jest podobno dobry, ale...
Co w tym miksie jest? Samego osiemnaście procent czystego squida. Samego squida jest na osiemnaście, na osiemnastu procentach, do tego jest krewetka, kryle, kiełże, mielone dafnie, pyłek z ochotki.
nie mamy tajemnic. No, Hubert...
Także miks naprawdę bardzo bogaty. Strawność jest, jak wiadomo, jak każdy miks zbalansowany z granicy trzydzieści, trzydziestu procent, tak? Czyli on ma być łatwo wchłanialny, ma być chętnie pobierany przez karpie, ale nie ma ich zapychać, tak? Nie ma być takim jakimś wysokobiałkowym pokarmem, że on zje dwie, trzy kulki przestaje jeść, tak?
Mhm. Rozumiem.
To wszystko musi być zbalansowane.
Aha, rozumiem. I do tego można, można stosować różne flowery, czy jest specjalny do tego flower?
Yy, sam miks już ma swój zapach.
Dokładnie. Polecamy amino.
On już ma sam zapach sk-, skorupiaków, głównie amino, amino czyli dodatek aminokwasowy, tak?
Ami, głównie amino. Amino.
Coś, co jeszcze karpie bardziej do żerowania pobudzi. Tego miksu już naprawdę nie trzeba dopalać aromatami, jeśli ktoś chce, owszem może, bo może go przełamać truskawką, brzoskwinią, ananasem, żeby uzyskać takie połączenie skorupiakowo-owocowe, tak? Chociaż ja z reguły wyznaję, że ten miks jest tak bogaty, że naprawdę z nim nie trzeba już nic zrobić.
Ja dodaję tylko amino od Huberta, przeważnie squida i mi to wystarcza w zupełności.
Yy, a kilogram tego miksu, jaka cena?
To jest trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Czyli trzydzieści złotych, do tego dodajemy jajka.
Dokładnie.
Jajka, ewentualnie konserwant, jeżeli ktoś będzie chciał to długo przechowywać i
Bez oleju rybnego, żeby nie zepsuł nuty, bo olej rybny po prostu to przebije.
olej rybny przebija.
Zwykły troszeczkę oleju kukurydzianego, żeby I się rolowało i tyle.
Do rolowania.
A, rozumiem. Dobrze, a powiedzcie mi, co to, co to jest ten fla, flaber?
Wściekła
Flaber to jest,
Opowie...
masa,
to jest nasza nowość.
Wściekło.
Ty ją widać w akwarium, sam widzisz. Zarąbista sprawa do żelowania, do, do palenia przynęt, tak? Jeżeli łowimy gdzieś na mule, na gałęziach, na liściach, gdzieś gdzie jest zgnilizna, tego nie trzeba już po prostu nęcić, wystarczy zamoczyć. W opakowaniu mamy aktywator, czyli płyn. Malujemy kulkę, ewentualnie ciężarek, możemy cały letkor wymalować w aktywatorze. Posypujemy to proszkiem, uzyskujemy wtedy masę żelową, tak? Po zetknięciu z wodą ta masa się utlenia, co widać w akwarium. I ona przez siedemdziesiąt dwie godziny działa, ona się powiększa, wydaje aminokwasy i pobudza karp do żelowania, tak? Karp pływa, czuje aminokwasy, jest głodny, tak? Ale nie ma czym się najeść, bo jest tylko ta jedna kulka, którą musi podnieść, nie ma innej opcji, tak? To także było testowane, przynosiło wyniki nie tylko podczas zasiadek, tak? Tylko na, także na zawodach. Prosty przykład jest Puchar Starbajca z zeszłego roku, gdzie my to testowaliśmy podczas zawodów, tak? Piękna sprawa.
Ale rozumiem, że to jest proszek, tak? To, yy...
To jest proszek i płyn. W opakowaniu masz płyn.
do którego właśnie próbuję się dobrać, ale
Do płynu. Nie chcę ci wlecieć. Z buteleczka. Masz?
Czyli tak, najpierw płynem e, zwilżamy kulkę.
Najpierw płynem zwilżamy kulkę, on jest pędzelek, tak? Żeby tym nie przedozować, bo to jest tak stężone. Teraz ci pokażemy. O, masz okazję zobaczyć.
Mhm. No, czuć, czuć squidem
w komplecie z pędzelkiem. Zaraz
Z pędzelkiem, tak?
takim.
Specjalnie po to, żeby go nie przedozować, tak?
powiemy, dlaczego pędzelek. Dokładnie.
Mhm.
Kulkę malujesz delikatnie po wierzchu, tylko i wyłącznie.
Jest jakaś dziwna tendencja w Polsce do maczenia kulek, nie wiem, dobę, dwie, trzy, gdzie ten dip naprawdę później przeszkadza.
W dipach.
My wprowadziliśmy pędzelek, tak?
Bo pędzelek, żeby go nie przedozować, bo, bo tylko po opakowaniu przemalowujemy i to wystarcza, tak?
Czyli możemy sobie dozować ile chcemy. Możemy raz przemyć.
Nie chodzi o to, żeby włożyć w dip i trzymać go trzy dni, wyciągasz kulkę, ona wali, bo karp jak to wrzucisz do wody, on się tego wystraszy, tak?
Dokładnie, potem w proszeczku.
To ma proste pracę, ma wrzucić do wody i to ma się rozpuszczać samo w sobie, tak?
Mhm, żeby...
Dodatkowo, mówię, dodatkową zaletą jest to, że jak masz kulkę i masz zielsko, tak? Ten muł, te śmieci, to wszystko. Tak tym wysmarujesz kulkę, to ten zapach mułu się w nie wgryzie w kulkę, bo to całe wszystkie pory zakleja, tak?
Aha, rozumiem.
Także to mówię, to ma dwa zastosowania: nęcenie, a także uzyskiwanie długotrwałego aromatu, tak? Bo to nie jest w stanie się rozmoczyć. siedemdziesiąt dwie godziny, ja nie wiem, czy ktokolwiek trzyma tak długo kulki w wodzie, ja się nie spotkałem jeszcze.
No zgadza się.
Najczęściej po nocy, po dwóch wymieniamy zestaw, tak? Ewentualnie dwie doby.
Jeśli chodzi o, o flabera, jest to wściekła masa, między innymi dlatego, że jeżeli całość już utlenimy, możemy to wyjąć, oblepić, jak widzisz, drobnym peletem bądź ochotką, pyłkiem, też tak robiliśmy, wrzucić, możemy pokazać dokładnie, później jeszcze najedziemy.
Może pokażemy, jak to zrobić. Pokażemy na którymś zestawie, weźmiemy taki, który ładnie widać, ten czerwony.
Ten zestaw już trochę tutaj leży,
Leży w wodzie. Może dotknij, Marcin, zobacz, żeby nie było, że się kłamiemy, jaka to jest żelowa masa, jakie ślizgie to jest.
ale mimo wszystko i tak się przyklei.
No, rzeczywiście. O.
Zobacz.
To leżało od godz- dobrą godzinę już w wodzie i nadal ta masa jest bardzo klejąca.
Dobrą godzinę w wodzie.
Czyli obtoczyliśmy to w tym pyłku.
Bo są czasy, kiedy karpie zbierają pelet, tak? Nie chcą zbierać kulek. Jedzą tylko ten pelet, wchodzą, kulki leżą, pelet jest wybrany, kulki zostają, tak? W tym momencie uzyskujemy masę nie tylko z flabera, czyli z tego żelu, ale także z peletu, tak?
Pelet go pobudza, pelet, ten drobny pelet akurat jest bardzo wysokobiałkowy, jest chętnie pobierany przez karpie. On się tym peletem nie jest w stanie najeść, jak wpłynie, tu go widać, jest wrzucony na akwarium, bo on jest drobiazgiem.
Mhm.
A w takiej kulce, jak on wpłynie i zobaczy taką kulkę z peletu, nie ma opcji, żeby on tego nie podniósł, on to musi podnieść.
Czyli rozumiem, że ten pelet, on się utrzymuje, on powoli będzie rozpuszczał się.
Tak, on będzie się powoli przez jakiś czas rozpuszczał, zobacz, jak go dotykam i on się utrzymuje, on nie odpada.
To jest bardzo szybko pracujący.
Mhm. No tak, ale przez to, że ten flaber pracuje, pelet też będzie pracował.
Flaber go przykleja, przy, przytrzymuje przy tym. Mówię, to jest taki typowy wściekły żel, jak to Adrian nazwał właśnie. Tu widzisz, możemy go w dwóch kolorach zrobić, tak? Możemy zrobić połączenie. Możemy go połączyć, ten flaber skorupiakowy z owocowym, tak?
Pędzelek właśnie w tym pomaga, bo możemy sobie robić jak chcemy.
Możemy połączyć go, widzisz, z peletami. Możemy to obtoczyć w ochotce, możemy to... Naprawdę ma wiele zastosowań, tak? W stick mixie. W jakiejś mączce typowo skorupiakowej, jakimś koncentracie squidowym.
Mhm.
Naprawdę ma tak tyle zastosowań, że nie jesteśmy w stanie tego wykorzystać, tak? Takie opakowanie jak tu masz, wystarczy spokojności na cały sezon wędkarski.
Aha, rozumiem. Panowie, a jakie plany na dwa tysiące trzynasty?
Na dwa tysiące trzynasty mamy już nowości, testujemy je od roku. Zobaczysz to na następnych targach.
Aha.
Obiecuję, że się nie zawiedziesz.
Będzie wiele ciekawostek.
Dobrze, a jakie plany na dwa tysiące trzynasty, jeśli chodzi o zasiadki, ryby?
O zasiadki powiem tak, w zeszłym roku jeździłem dużo po zawodach, w tym roku chcę się skupić bardziej na wyjazdach takich prywatnych. Mam kilka zaproszeń, kilka zbiorników będę chciał odwiedzić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No a ja przyjadę do ciebie.
Aha, no to super, jesteśmy umówieni, także życzę
Dokładnie.
A może przyjedziesz do nas?
wszystkim, jak znajdę czas, to bardzo chętnie. A powiedzcie mi jeszcze takie pytanie odnośnie targów. Jak yy, klienci, jak zwiedzający, jak nastroje?
Wiesz co, fajnie, fajnie przede wszystkim, że my się cieszymy, nie?
Że są dwie imprezy w Polsce.
Że jest jednak coraz więcej tych imprez. Przede wszystkim jest to dla ludzi, tak?
Że nie jest tak, że tylko są jedne targi, tylko że jeździmy na przykład są targi w Poznaniu, targi w Zabrzu. To jest fajne, tak? Bo każdy ma teraz dostęp. Nie ma tak, że jest dostęp tylko, że wszyscy muszą się zjechać, tak? Tylko tak, no jest tak teraz jesteśmy na Śląsku, tak? Że ma dostęp główna część tutaj Zabrze, gdzieś, gdzieś Śląsk, Kraków, tak? A przedtem były targi w Poznaniu, gdzie były dla targi dla takiej centralnej Polski, tak?
Ta południowa. Mhm.
Przede,
I to jest właśnie fajne, bo nie ma, nie ma takiego spędu, tak? Nie jest tak ciasno. Każdy może przyjść, każdy może porozmawiać, zobaczyć, dotknąć, powąchać.
przede wszystkim łączmy się, a nie dzielmy, tak? O to chodzi w tym wszystkim, żeby się łączyć.
Mhm.
Że mamy łowić razem, tak, a nie każdy z byka ma na siebie patrzeć.
Aha, rozumiem, że zainteresowanie produktami jest tutaj na Śląsku
Jest,
No powiem
właśnie.
no już flaber, os- ostatnie dwa pudełka.
tak, że flawer, flawer ostatnie dwa opakowania, które widzisz, mieliśmy, zostało tylko to.
Trzy kartony mieliśmy.
Aha.
Niestety, teraz już kto pierwszy, ten lepszy.
Aha, czyli e, targi Zabrze dwa tysiące trzynaście.
Targi udane.
U,
Jak najbardziej.
Jesteśmy zadowoleni.
tak, uznajcie za udane. Dobra, super, dziękuję bardzo.
Bardzo dzięki.
Dzięki wielkie.
Życzę wszystkiego najlepszego w nowym sezonie. No i widzimy się.
A my życzymy tobie samych z, z dwójką z przodu, nie?
No widzimy się.
<laughs>
I fajnych materiałów filmowych.
Dziękuję i widzimy się za rok.
Pewnie.
Za rok na pewno.
Na sto procent.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
karp team sport kropka p l. Tutaj znajdziesz artykuły, relacje z imprez, opisy sprzętu karpiowego, opisy łowisk oraz galerie użytkowników. Śląski Portal Karpiowy, ciekawostki, aktualności, piękne karpiarki, ambitni karpiarze. Śląski Portal Karpiowy to portal tworzony przez karpiarzy dla karpiarzy. karp team sport kropka p l.